Bardzo serdecznie. Od kilku miesięcy, od kwietnia dokładnie, spotykamy się tutaj z Towarzystwem Mieszanym i przygotowujemy wiersze Brzechwy w różnych konfiguracjach i w różnych wariantach. I to, co byśmy chcieli dzisiaj Państwu pokazać, to jest taki premierowy pokaz, a tak naprawdę można to też nazwać work in progress, żeby było bardziej poważnie i trochę tak zagranicznie brzmiąco. Ja tylko chciałam dodać, że wszystkie dekoracje, wszystkie elementy, które będziemy dzisiaj wykorzystywać, nasza młodzież wykona w, we współpracy z cudownymi paniami, ponieważ zajęcia nasze odbywały się raz w tygodniu, czyli spotykaliśmy się co tydzień, a w międzyczasie młodzież ćwiczyła pod okiem pani Zosi i pani A.
Tu jestem.
Tu jesteś, Gosi.
Asi?
Asi? Nie, pani Gosi. Asia yy, wybyła chwilowo.
Pani Asia tu siedzi.
Mała jestem, nie widać.
No. Czyli wszystkie panie jakby mają w tym swój udział, bo na tym mi zależało, żeby to wspomnieć. No i co? Myślę, że też jesteśmy gotowi, żeby teraz Państwu ten fragment naszej pracy dotąd wykonanej zaprezentować. Także może wielkie brawa dla wykonawców na zachętę.
Na straganie.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Może pan się mnie oprze, pan tak biednie pani koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kalarepka.
Spójrz na rzepę, ta jest krzepka.
Groch po brzuszku rzepę klepie.
Pytał, że po coraz lepiej.
Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu.
Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może.
A
To feler bez no seller.
Burak stroni od cebuli, a cebula tę się czuli.
Mój, bu- mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka.
Niech no pani plecy zmyka, jak chce pan mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą.
A
To feler bez no seller.
Naraz słychać głos fasoli.
Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka.
Odpowiada jej brukselka.
Widzisz, jaka krewka?
Zaperzyła się marchewka.
Niech
Rozsądzi nas kapusta. Co kapusta?
Głowa pusta?
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie.
A to feler bez no seller.
Samofała, samofała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia pryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie moto łapię, wszędzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, słodka, wiotka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samofała.
Henryk pyta. Piotr dzisiaj nie był w szkole, Antek zrobił dziurę w stole, baba obrus poplamiła, Zosia szyi nie myła, Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek.
Kto się ciebie o to pytał?
Nikt, ja się skarżę pyta.
Skąd jesteś, krokodylu? Ja z nad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiozę cię nad Nil.
Ten słoń nazywa się Bombi, ma trąbę, lecz na niej nie trąbi.
Dlaczego?
Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy.
Cik jest ciki, cik ma bardzo ostry kły. Kto spotyka w lesie cika, ten na drzewo szybko śmig.
Miś. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda, nie chce podać, a to szkoda.
Żyrafa. Żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję, a ja zazdroszczę żyrafie, ja nie potrafię. Lis. Rudy ojciec, rudy dziadek. Rudy ogon to mój spadek, a ja jestem rudy lis, zmykaj stąd, bo będę gryzł.
Małpy skaczą niedościgle, małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana, co za małpa, proszę pana.
Babuszko, babuszko, powiedz coś mi na uszko.
Nic ci nie powiem, boś ty plotkarz. Powtórzysz każdemu, kogo spotkasz.
Zebra. Czy ta zebra jest prawdziwa? Czy tak naprawdę bywa? Czy też malarz z Bożej łaski pomalował osła w paski?
Pantera. Pantera jest cała w centki, a przy tym ma bieg taki prędki, że chociaż czego nie lubi, biegnąc własne centki gubi.
Powiem w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku.
Struś. Struś ze strachu ciągle chowa głowę w piachu. Ma opinię, ma zgaja, a do tego znosi jaja wielkości strusiego jaja.
Wielbłąd, wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym dwa największe skarby i jest bardzo w złym humorze, że trzeciego mieć nie może. Na,
Na, na, na ulicy Trybunalskiej mieszka sobie Staś Pytalski. Co gdy tylko się obudzi, pytaniami dręczy ludzi.
W którym miejscu zatrzyna się kula?
Kula zaczyna się na Antarktydzie.
Kula zaczyna się w górach.
Kula zaczyna się w Brazylii.
Kula zaczyna się w Poznaniu.
Na Powisku.
Kula zaczyna się w Czechach. Kula zaczyna się nigdzie.
Kula zaczyna się wszędzie.
Kula zaczyna się w Ameryce.
Kula zaczyna się w Chińskiej.
Kula zaczyna się tutaj.
Co na deser gotują dla króla?
Panna cotta.
Ciasto.
Truskawki.
Czekoladową polewę.
Galaretkę.
Naleśniki.
Ciepłe lody.
Babeczki.
Szarlotkę.
Sernik.
Gofry.
Ile kroków jest stąd do Powiśla? O czym myślałby stół, gdyby myślał? Czy lenistwo na łokcie się bierze? Skąd wiadomo, że Jurek to Jerzy?
Kto powiedział, że kury są głupie?
Ile much może zmieścić się w zupie? Na co łysym potrzebna łysina?
Na beret.
Na nic.
Na szczęście.
Na perukę.
Na bal.
Na coś. Na rogi.
Odcinki.
Na kapelusz.
Na upał.
Do szpanu.
To indykom guziki zapina.
Siostra.
Święty Mikołaj.
Farmer.
Ja zapinam.
Mama.
Łysy. Pani Zosia.
Misiu.
Zając.
Babcia.
Violetta.
Ten, kto chce.
Skąd się biorą bruneci na świecie?
Ile ważą dwa kleksy w kajecie?
Pięć gramów.
Trzy orzechy.
Jeden kwintal.
Tyle, ile jeden kilogram bananów.
Trochę.
dziesięć kilogramów.
To jest lalka.
Nie wiem.
Tyle ile pięć kafelków.
Tyle co nic.
Dużo.
Czy się wierzy niemowie na słowo? Czy jaskółka potrafi być krową?
Nie!
Dziadek już od roku siedzi i obmyśla odpowiedzi. Babka jakiś czas myślała, ale wkrótce osiwiała. Matka wpadła w stan nerwowy i musiała zażyć bromu. Ojciec zaś poszedł po rozum do głowy, a kiedy wróci, nie wiadomo.
I wystąpili dla Państwa Karina, Wielkie brawa! Oliwka, Monika, Wiki, Kuba, Rysiek, Mikołaj, Filip, Adam i Twixy. Twixy! Dawid i Kamil.